Witajcie moi drodzy, za nami dwa zielone kupony, więc jesteśmy na dobrej drodze po trzeci, no i postaramy się dzisiaj o niego pokusić. Zapraszam do oglądania. No, na pewno będzie nieco trudniej, bo nie jest to zwykły dubelek czy jakiś tripelek, a zagramy A K O, na którym będzie aż siedem spotkań. Kurs wyszedł jedenaście trzydzieści, więc jest on dosyć przyjemny. Mamy nadzieję, że nasza propozycja dostarczy dużo emocji, no i nie wykolei się na pierwszym meczu, jak to przy takich eksperymentach lubi się dziać. No, przede wszystkim liczymy jednak na kolejny zielony kolor na naszym kanale, więc zaczynajmy. Można powiedzieć, że tradycyjnie, ale zanim przejdziemy do omówienia spotkań, no to przyjrzymy się, co bukmacherzy przygotowali na weekend. Przy niedzieli głównie skupili się na meczu Realu, który po słabym starcie powinien sobie poradzić na własnym boisku, więc naprawdę to wygląda kusząco. Uwaga, na wygraną Realu bukmacherzy mają kilka propozycji. Go plus Bet oferuje czterysta złotych bonusu, TotalBet oferuje dwieście złotych freebetu, S T S oferuje trzysta złotych bonusu, a z kolei Superbet oferuje czterysta złotych bonusu za gola Kyliana Mbappé. No, naszym zdaniem promocje na zwycięstwo królewskich są łatwe do zrealizowania, no i powinny się wydarzyć, a wszelkie szczegóły dotyczące promocji znajdziecie w opisie tego filmu lub na naszej stronie betside kropka p l, także też tam zapraszam. Jednak wracajmy już do tego, co najważniejsze, czyli do kuponu na niedzielę. Oczywiście bardzo byśmy chcieli, żeby seria została podtrzymana, dlatego obyło się w to wszystko bez większego ryzyka. Mamy dwa mecze z polskich lig, gdzie spodziewamy się dosyć otwartych spotkań, więc poszliśmy po minimum dwie bramki w Białymstoku, jak i w Gdyni. W Niemczech też bez kombinacji, na stadionie Wolfsburga będzie dużo okazji do strzelenia bramek, a nie będziemy zdziwieni, jeżeli sam Bayern ogarnie nam over dwa i pół. W drugim meczu Heidenheim po dobrym meczu w pucharach nie powinno mieć problemów ze strzeleniem gola Beniaminkowi. Mamy również dwa spotkania we Włoszech, no i tam spodziewamy się, że Torino znów się postawi i postraszy z pozycji underdoga, ale tutaj Atalanta będzie faworytem. Możliwe gole są z obu stron, ale jednak większe szanse dajemy ekipie z Bergamo, więc dwa gole wydają się być dobrym rozwiązaniem. Również dobrym rozwiązaniem powinien być gol Bolonii. W pierwszym meczu brakło jedynie skuteczności, ale tam działo się naprawdę dużo pod bramką rywali. Napoli dostało aż trzy gole od Werony, co było dosyć zabawne. No, w kolejnym swoim meczu również powinni trafić. No i został nam na kuponie mecz Realu Madryt i idziemy troszkę inaczej, no bo spodziewamy się wyraźnej dominacji ze strony królewskich. Zakład na minimum dwa gole oraz pięć minimum rzutów rożnych wydaje się dosyć oczywisty. No, po utracie punktów w pierwszej kolejce tam powinien być ogień. No i całość wygląda na papierze dosyć przyjemnie. Jeżeli ktoś zadałby nam pytanie o każdy pojedynczy mecz z osobna, no to śmiało byśmy powiedzieli, że wchodzi. Pamiętajcie, że tasiemkę gramy w Superbecie, która oferuje dodatkowy super bonus. No i w przypadku wygranej, w naszym wypadku jest to dziesięć procent, czyli dodatkowe czterdzieści pięć złotych do wygranej. Oczywiście mam też dla Was konkurs, a przed nim zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na naszym kanale, gdyż dążymy do dwóch i pół tysiąca subskrypcji. Jesteśmy coraz bliżej, dla Was to jest niedużo, bo jedno kliknięcie, a dla nas jest to docenienie naszej pracy, także zachęcam do zostawienia subskrypcji razem z dzwoneczkiem, łapki w górę oraz komentarza konkursowego do zadania, które tym razem brzmi tak. Podaj dokładną ilość rzutów rożnych i liczbę kartek w meczu Realu z Valladolid. No i tradycyjnie pięć najszybszych osób zgarnie po dwie dyszki do bukmachera. Także to było na tyle, trzymajcie się i powodzenia!